Chodźmy. Zbadamy na razie tą wioskę. No tak. Huśtawki, które same się huśtają. O, cholera. Spoko. O Boże, co tam było? Co tam stoi? Nie. Nie. Jest. Oho. Jest klucz. Cudownie. Cudownie. O, fuck. O, Bo... O Boże, nie. O, fuck. Że niby co to jest? Ja tu tylko chciałem nagrać program. O, fuck. O Boże. O Boże. O, co tu się... Nie. Nie, ja nie chcę być ofiarą. Nie. O. Fuck.
وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم.